Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Witam Was w pierwszym dniu jesieni. Przychodzę z kolejnym filmem z cyklu Przygarniam flakony, czyli kontynuacją akcji pod tytułem Ocalić od zapomnienia. No, flakony przeróżne. Rocznie na rynek wchodzi tysiąc flakonów. Przetrwać może cztery pięć, więc bardzo dużo nawet zwykłych, niedrogich perfum może być z czasem, oczywiście po wielu latach, może być czymś trudno dostępnym. Więc ja chciałabym w miarę możliwości te flakony ocalić od zapomnienia. Jeśli takowe macie w domu, to skontaktujcie się ze mną przez media społecznościowe, ustalimy warunki przesyłek. A przesyłek, które otrzymałam na przełomie sierpnia i września, <laughs> było strasznie dużo. Zrobię więc ten film, myślę, że taką drogą szybciutką, bo nie jestem w stanie nad każdym się zatrzymać, a chcę naprawdę wszystkim podziękować szczerze. Nawet musiałam zrobić notatki, żeby się nie pogubić. Tu jest jeden koszyk, tam jest drugi, jeszcze pudełko, a w domu takich koszyków na zaprezentowanie czeka jeszcze całkiem sporo. Przesyłki były od Asi, od Łucji, od Moniki, od Justyny i jeszcze raz od Moniki. Dwie Moniki, Asia, Łucja, Monika. Bardzo Wam dziękuję. Czasem przychodził jeden flakonik, czasem cała paczka, czasem są to rzeczy bardzo, bardzo unikalne, czasem są to rzeczy takie powiedzmy średniopółkowe, ale jak twierdzą kolekcjonerzy perfum, takie właśnie czasem średniopółkowe bywają najcenniejszymi flakonikami. Na przykład bardzo poszukiwane są te stare flakony iwanowskie i one cieszą się dużym powodzeniem. Ale może tak do rzeczy, po kolei. Może tak, zacznę od takiego flakonika, który bardzo przykuwał zawsze moją uwagę kampanią reklamową, bo to jest taki motyw opalizujący, trochę tęczy w tym flakonie. To są perfumy marki Estée Lauder z dwa tysiące trzeciego roku i tu kreatorką tego zapachu jest Calice Baker, czyli mama J'adora, ale ten zapach, chociaż miałam próbeczkę, miałam jakiś problem z rozpracowaniem go, z rozłożeniem go na czynniki pierwsze, ze zrozumieniem, więc cieszę się, że teraz mam flakonik, może spróbuję uchwycić jego istotę. Nuty, które są najbardziej wyczuwalne według użytkowników Fragrantiki to jaśmin, hiacynt, gardenia, wiciokrzew, kwiat pomarańczy, orchidea, czyli widać, że zestaw bardzo, bardzo bogatych nut. No jeszcze raz Wam pokażę. Bardzo dziękuję Monice za ten flakonik. Jeszcze jeden flakonik właśnie pojedynczy od Asi. Od Asi. Asiu, dzięki serdeczne. Zobacz, to jest ta tuba. Yy, aha, tak to wygląda. Zobaczcie nazwę. Black Sugar. Marka Aquolina. Jakaś ciekawa strasznie marka, która wprowadziła najpierw te perfumy Pink Sugar już ładnych kilkanaście lat temu, jak sądzę. A potem pojawiła się taka edycja, czarny cukier.
I jak mówiła Asia, jest to zapach dla niej trudny do wytrzymania, nie dziwię się. dwa tysiące trzynasty rok, bo jest tu agar, jest wanilia. Są takie sprzeczne nuty. Agar osłodzony, można powiedzieć, bo jest wanilia, bo jest malina, bo jest sandał. Gdzie jest sandał, tam zawsze będzie nuta taka ciepła i przytulna, właśnie lekko słodkawa, ale jest też mirra, skóra i kadzidło. Złożone perfumy. Też takie, powiedzmy, no jak jak nuty wskazują, trochę trudniejsze w odbiorze. I mogą świetnie wyglądać na papierze, a wcale nie muszą się dobrze nosić. Albo mogą być tylko na, od czasu do czasu taki zapach. Ja się bardzo cieszę, ponieważ nie miałam tej marki ani jednego flakonu, miałam próbki, ale pełnego flakonu nie. Hmm, jeszcze są, no jest tego dużo, także może już szybciutko. Dostaję od Was, kochani, to od Justyny nawet karteczka, nie wiem jak to zrobić, a z tyłu nawet rysunek flakoników. <laughs> Bardzo dziękuję. Listy też przychodzą. Bardzo za nie wszystkie serdecznie dziękuję, są przemiłe. No i wiecie, to napisane ręką, to tak od serca i no ta przesyłka jest taka inna. Chociaż rzeczywiście jak jest coś zapakowanego w kopertę bąbelkową, to y, też mi to nie przeszkadza, bo sama nie jestem wielkim estetą, jeśli chodzi o sposób pakowania przesyłek. Jakoś mi to nie wychodzi. Od Justyny dostałam, że Wam pokażę takie ciekawe rzeczy, mianowicie yy, co sobie troszeczkę notatek porobiłam. Jest Kate Moss. Tu chcę Wam pokazać naprawdę unikalną rzecz. Kate Moss z takim oto rozwiązaniem do aplikacji. To jest limitowana seria perfum, które ukazały się... Teraz tak, który to był rok? No nie mam, ale myślę, że one są, nie, już wiem, dwa tysiące siódmy rok te perfumy się ukazały. To jest ta wersja podstawowa, która zawiera piwonie, róże, yy, bazuje na fragrantice. Piżmo paczula, neroli sandał i konwalia. Takie dość złożone i takie wewnętrznie trochę trudniejsze perfumy. No i przekaz też był taki, powiedzmy, trudny, mroczny, a te przeciwnie, nawet już widać po kolorze, bardziej brzoskwiniowy i w środku rzeczywiście brzoskwinia. I tak tutaj mamy spray klasyczny w opakowaniu. To jest ta pierwsza wersja, którą ja właśnie już miałam dawno temu, dostałam jako materiały prasowe. A to jest ta wersja, ops, współczesna. To znaczy to jest ta wersja, jest to edycja limitowana. I jak sądzę, właśnie o charakterze tego zapachu decyduje brzoskwinia, bo ona nadaje całości takiego przytulnego charakteru. Harajuku Lovers, chyba tak mu taka wymowa. Gwen Stefani zrobiła swoje perfumy. Widać, że ma poczucie humoru, bawi się formą. Moim zdaniem, zobaczcie, one mają taki duży koreczek. To są świetne perfumy jako prezent na przykład dla kogoś. Może być dla osoby ogólnie młodej, młodej duchem albo wiekiem. Harajuku Lovers Baby, tak się nazywają te perfumy. Baby, dwa tysiące ósmy rok. Heliotrop, fiołek, piżmo, róża, wanilia.
Wąchałam, już nie pamiętam jak pachną, a obecnie mam katar, więc nie mogę nawet takich testów na żywo zrobić. Bardzo dziękuję. Boss Mavi, kolejny do kolekcji. Kiedyś zrobiłam film o tych perfumach, więc może odsyłam. Bardzo dziękuję za ładny, duży flakon. Jestem za niego wdzięczna, bo bywają czasem podrabiane, więc można wtedy porównywać. Nie znam kompletnie tej marki na przykład. Immortal Twilly. Jeszcze raz Wam powiem, jak się nazywa. Immortal Twilly to jest Twilight. To jest nazwa. A marka Twilight Beauty. Rumianek, piwonia. O, zaczynam, węch mi wraca. Rumianek, piwonia, ambra, piżmo. Bardzo współczesny zapach. I taki lekko wytrawny. I taka ciekawa rzecz. W perfumeriach internetowych dostępne są te perfumy. Nazywają się La Diva, marka Ungaro. I tu też bardzo współczesny bukiet zapachowy, rok dwa tysiące szesnasty. One nazwą nawiązują do perfum z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Po prostu Diva i ta Diva jest szyprowa. A te są takie moim zdaniem kwiatowo-owocowe. Perfumy zrobiła ważna perfumiarz, Marisa Lamagne. Mówię o tych współczesnych. dwa tysiące szesnasty rok, jeszcze raz przypomnę datę. Wanilia, gruszka, paczula, gardenia, pigwa. Trochę słodkiego, ale trochę też takiego ambitnego kwiecia, bo gardenia daje rzeczywiście coś bardzo, bardzo unikalnego. I może teraz pokażę perfumy takie od kolejnej osoby. Już cały koszyczek. Czasem dostaję puste kartoniki, uwierzcie mi, one mnie bardzo cieszą, bo dostaję puste flakoniki i potem można nawet spróbować połączyć zestaw. Więc pusty kartonik, bardzo się z niego cieszę. Przyznam się szczerze, że tych perfum nie znam. Nie znam, nie widziałam. To jest od Moniki przesyłka. Lagerfeld, te perfumy mam. Bardzo fajne perfumy dzienne. Taka marka popularna robi perfumy nawiązujące do tych wszystkich najmodniejszych trendów na rynku. Ja przyznam się szczerze, nigdy tych perfum nie miałam, nie kupowałam. Tych perfum jest całkiem sporo, nawet mają taki flakon. Nie wiem, czy on do czegoś nawiązuje, czy nie nawiązuje. Spróbuję powąchać, nie wiem, czy się uda. No, jakość flakonu jest no, taka popularna nuta drzewna. Troszeczkę przypominająca albo Dolce Gabbana Light Blue, albo ta druga Custo Barcelona. Nie wiem, ale to takie pierwsze wrażenie osoby, która ma katar, więc nie musicie się za bardzo przejmować. Taka rzecz. Bardzo ciekawa. Zapach. Już Wam pokazuję flakonik. Olejek perfumowany. Nie znam tej marki. Kto ją zna, używał Spa Fruit Corpo Olio Perfumato. Crema di Arancia, czyli będzie to pomarańczowy olejek, arancja.
No, kwiat pomarańczy nawet przez katar można wyczuć. Jeszcze nie próbowałam tych perfum. Powiem Wam szczerze, tyle tego przyszło, co mogłam, to potestowałam. Olejki. Yy, nigdy jakoś nie, nie korzystałam z olejków zapachowych. Aha, jest taka marka Fremonde, to o to chodzi, to jest ta marka. Yy, nie znam aż tak za dobrze, czasem takie te flakoniki do mnie trafiają. To jest bardzo ciekawa rzecz. Marka Benefit robi też perfumy. Yy, taka naprawdę mocno wylansowana przez youtuberki marka robiąca kosmetyki. Okazuje się, że robi perfumy. To kolejny flakonik tejże marki. Mam już jeden z kartonikiem i powiem Wam, że to jest niesamowite, jak ten flakonik w tym kartoniku, jak się to otwiera, no to jest to, no jest to przeżycie. To są bardzo słynne perfumy. Jovan Musk Oil, ale to tylko dla kogoś, kto już długo perfum używa i komu nie straszne są takie bardzo kwiatowe, klasyczne nuty. Bo tu się przebija taka nuta, ja na nią mówię nuta mydlanego fiołeczka. Ja ją bardzo lubię, ale rozumiem, że ktoś może być taki, dlatego niekoniecznie używa. Także kolejna przesyłka, jeszcze jedna będzie. No to na dzisiaj tyle, bo ten film by trwał nie wiadomo ile. Może zacznę z przytupem od marki, która chyba jest stosunkowo młodym bytem na rynku. Przesyłka od Łucji tym razem. Jest taka marka. To są takie perfumy owocowe, dziewczęce. Przekaz reklamowy też jest właśnie taki. Perfumy z dwa tysiące siedemnastego roku. Marka ma w ofercie bodajże sześć produktów zapachowych. Perfumy nazywają się Lovely You. I tu jest taka nuta. Ground Cherry, czarna porzeczka, nektarynka, róża, frezja, piżmo i tofi. Żeby mi się nie pomieszało to wszystko. Jest, marka Avon ma taką dość szczególną linię perfum Mesmerize i widzę, że powstawały edycje kolorystyczne. O, cały flakon do testowania. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Powiem, że bardzo mi się ten flakon podoba. Kompozycja nie jest to taki typowy y, odświeżacz do ciała na co dzień. To już w tej kompozycji pobrzmiewa coś bardziej wyrazistego. Bardzo ciekawymi perfumami dostaję kolejny flakon od widzów. Tym razem pełny. To są perfumy Sensuel marki Avon. Te perfumy zrobił Olivier Cresp. Muszę się nad nimi pochylić i potestować solidnie, ponieważ te perfumy zrobił, jak wspomniałam, Olivier Cresp. One mają, są na rynku od dwa tysiące trzynastego roku, czyli długo, ale mają bardzo ciekawy skład. Heliotrop, a tak na marginesie też Was zapraszam na film o nucie heliotropu. Gardenia, kwiat pomarańczy, orchidea. Bardzo ciekawe nuty. Bardzo bogate. A może spróbuję raz. Próbowałam już raz testować te perfumy.
No, nuta głowy podoba mi się nawet bardzo. Ale idziemy dalej. Próbeczka, bo chyba będzie padać. Flower by Kenzo Eau de Vive to jest powiedzmy Flower by Kenzo, ale z nutą kwiatu pomarańczy. Tak bym o niej powiedziała. No tego jest całkiem sporo. To jest chyba jakiś yy, tak zwany tani segment perfumowy. Marka nazywa się Anna Biondi. Nie wiem, czy to polska marka, czy nie. Co tam jeszcze? No, ciekawa rzecz. Sensual Jil Sander. Ja już sprawdzę, czy sobie wynotowałam nutki. Ładny flakon. No, Jil Sander to jest marka, która była bardzo popularna w latach dziewięćdziesiątych i bardzo droga. Garnitura Jil Sander to był no, wielki rarytas. No i perfumy bardzo minimalistyczne, takie jak odzież. Ciekawy flakonik, ciekawy kartonik w kolorze czerwonym. No to są bardzo znane perfumy z akordem zmrożonego alkoholu i o zapachu t-shirta. Bardzo niebezpieczna mieszanka, bardzo lubiane perfumy, które są już bardzo długo na rynku. Nasze poczciwe, być może Paryż, tak? Być może Paryż, czyli to nawiązujące do tego klasycznego zapachu. Gabriela Sabatini, ta wersja podstawowa, którą później kopiowali inni. Czy to w formie tanich zamienników, czy nawet w formie innych perfum. I słuchajcie, oto dwa flakoniki. Dolce Gabbana Light Blue, ta wersja podstawowa. Nie wiem, czy mam zapisane, dwa tysiące pierwszy rok. Moim zdaniem o istocie tego zapachu decyduje akord jabłko cedr. Olivier Cresp, Cresp znowu jako kreator się pojawia. I też Olivier Cresp zrobił wersję Intense. Ja nie wyczuwam różnic między tymi perfumami, ale nigdy nie byłam wielkim fanem tego zapachu. I no jakoś nie miałam okazji w te niuanse się tutaj wgryźć. dwa tysiące siedemnasty rok, jabłko, piżmo, cytryna. No cytryna oczywiście też, ale moim zdaniem jabłko i drewno. Przynajmniej wersja podstawowa. Ach, tutaj już damy. I jeszcze tak. Bardzo ważne perfumy. Boss Orange, może tak, zacznę albo tak, no to już niech będzie ten Boss Orange. Nazwa nie kłamie, bardzo pomarańczowa kompozycja. Ciekawy to jest ten korek. Bardzo przyjemne perfumy dzienne. Coś się tu wylało, albo już deszcz pada. Chociaż flakon bogaty, to jedna kompozycja w środku taka, powiedziałabym, nie, bezpretensjonalna, taka sympatyczna i przyjazna. Tak, taki charakter bardzo często mają te perfumy na bazie pomarańczy. Na przykład kompozycja o nazwie Happy Clinic. No a to są bardzo ważne perfumy Burberry Body, do tego we flakonie w rozmiarze X X L. Brzoskwinia, róża, piżmo, sandałowiec, wanilia, irys. Czyli to nie są perfumy na upalne, duszne dni, tylko na takie nawet zimowe. Spróbuję powąchać. No ładna kompozycja.
Szlachetna. Na pewno są to perfumy bardzo rasowe. Jeszcze coś Wam chcę pokazać. No jeszcze jest tych flakoników trochę. Mex. Mex jest teraz bardzo lubiany i chyba bardzo popularny, bo już jest też podrabiany. Widziałam tanie odpowiedniki. Teraz tak. Be Delicious, ale w takim flakoniku. To się tak chyba lekko przekręca. Też legenda. Flakonik w kształcie jabłka, o zapachu jabłka. Sam Olivier. Często dostaję flakony tej marki. Widocznie się dobrze sprzedają. To są perfumy o nazwie Eau de Ruby Lips, dwa tysiące piąty rok. Tu jest ananas, bawełna, cedr. I na końcu, ale nie ostatni, rarytas od Łucji, kochani. Chanel numer pięć, woda perfumowana. Nie miałam wody perfumowanej, więc bardzo się cieszę. Czyli może jeszcze raz y, powtórzę tę informację, bo zdarzało się, że i u mnie wkradły się przekłamania. Y, pierwszymi produktami z tejże linii były perfumy i woda toaletowa, a w latach osiemdziesiątych nadworny perfumiarz marki Chanel zrobił wodę perfumowaną. W takim flakoniku podobno ten egzemplarz ma siedemnaście lat, więc bardzo, bardzo się cieszę i jeszcze myślę, że zrobię takie próby, testy porównawcze, jeśli chodzi o ten wodę toaletową i wodę perfumowaną. To by było na tyle zdobyczy. Za wszystkie bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i zrobię o nich film. No kto tej serii nie lubi, no to bardzo przepraszam, a tym, którzy tak mnie hojnie obdarowali, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Wszystkiego pachnącego i miłej jesieni. Pa, pa!